O potężny Horusie! Ja, wielka Kleopatra, rzucam na ten tłum twą klątwę!
Eee, skarbie, czy przypadkiem nie powinno się ukrywać potworów przed ludźmi?
No, na bank ją wyrzucą. Ja też będę miała kłopoty, bo ją tu ściągnęłam. Musimy odciągnąć Cleo od tych ludzi i przerwać klątwę. Cleo, pamiętasz naszą rozmowę? Czy zostawiłaś słój z uchem w szkole?
O, hej, Claudine. Przystopuj na chwilkę ze swoją przemową, bo właśnie zdobywam rzeszę nowych followersów.
Cleo, możesz mi wierzyć, bo jestem ekspertem od ludzi. My nie lubimy być przeklęci. Gorzej, stracisz followersów.
Co? To słabo. Chciałam, żeby mnie lubili.
To musisz przestać rzucać na innych klątwy. Idź do mojego taty, a ja się tym zajmę.
No mówię ci, prawdziwa mumia!
Właśnie, jest prawdziwa.
To twoja sprawka, Claudine?
Nie, no coś ty! Ona była prawdziwa, na serio, no poważnie!
Jasne, nie nabierzesz nas. To był tylko głupi żart. Usunęłam foty, nie zaistniejesz dziś w social mediach.
Okej, mega superowo.
Cleo w opałach. Claudine?
Wilkołak jest taki szybki?
Instynkt na ratunek! Wszystko gra, Cleo?
Nie! Jako szefowa komitetu imprez i największa fanka ludzi, wieszałam plakat o Bibie o tematyce ludzkiej. Musiałam oddalić się od mojego ucha środkowego.
Co, proszę?
Ucho środkowe. Dzięki niemu utrzymujesz równowagę.
Wiem, co to jest ucho środkowe, ale nie jest gdzieś tam w uchu?
Pozwól mi, że cię oświecę. Dużo mumii konserwuje większość organów w dzbanach. No ale ja jestem lepsza, więc konserwuję wszystkie. Znalazłam się tak daleko od ucha, że jedynym królestwem, którym rządziłam, było miasto kręciołków.
Ludzie tu idą, chowajmy się.
Co? Gdzie? Jak wyglądam?
Chodź, nie mogą nas tu zobaczyć.
Potworzaści! Obiecałam, że gdy będzie nas sto tysięcy, zrobimy polowanie na potwory. Więc nagrywamy dla was live'a z lasu. Nawet wielka stopa drżałaby ze strachu. <laughs> Czas na strach!
Nagle lubią potwory? Och, ludzie są do bani.
<laughs> Ludzie są ekstra! <laughs> Jak na przykład twój tata. Halo, ma super empatyczne moce, co nie?
Jest jedynym człowiekiem, który zawsze mnie akceptował. Tęsknię za nim. Ale reszta ludzi była dla mnie okropna. I chociaż wyglądam jak oni, <laughs> nie czuję, że do nich pasuję.
Nudzę się. Poszli już stąd?
A? E, czy to jest czyjeś ucho? O.
Ha, zna się na anatomii.
A, chwiejność nie jest elegancka. Trzeba je odzyskać.
A, przykro mi, Cleo. Jeśli im się tak pokaże, dowiedzą się, że wilkołaki istnieją.
A, pomocy!
Cleo!
A, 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 a.
E, słyszałyście sowę?
Sprawdźmy, co to jest.
O, brzmi złowrogo.
O, na ducha, co ja mam robić?
O nie, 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 nie! Przegapiłem nuggetsy dla czegoś takiego!
Zmień formę. Ale jak? Tata? Człowiek. Cześć!
Hej, to ta świruska.
To ja, a ten dzban nie jest wasz.
Znalezione, nie kradzione.
Ugh.
Nie dawaj go jej, Babi.
Hej! O! Chcecie poznać potwora? Za tym głazem jest mumia. A mumie lubią jeść spoconych nastolatków z fryteczkami.
Mamo! Przygotuj blachę do pieczenia i nagrzej piekarnik! Wracam do domu na nuggetsy!
Czekaj, ziom! Uh, <laughs> już jest git. Okej. Tak, wiem, że zawsze jestem sobą, ale bardzo chciałabym znowu wyglądać jak wilkołak. Au, au, au! O! <laughs> No czad, znów jestem futrzasta.
Nigdy nie widziałam czegoś tak potwornego. Widzę, że jesteś bardzo zdenerwowana swoim wyznaniem, więc pójdę z tobą, no i zostanę twoim wsparciem.
Na serio? O, jesteś kochana, Cleo. Zapamiętaj, Cleo.
Wiem, wiem, kiedy ty będziesz bawić się w człowieka, ja pozostanę w ukryciu, jak bezcenny diament. O, mega ludzko! <laughs> A drzwi nie mają zębów.
Możesz wziąć laptop, poczytać, rób co chcesz, ale proszę po cichu.
Będę cichuteńka jak sarkofag, obczajając... O, bobrocznik!
Tata i Crescent już są. Okej, dam radę, prawda?
Potworzaste wsparcie włączone! Ej, laska, już czas! Ze wszystkim radę dasz! <laughs>
Ah. <laughs> Crescent! Myślałam, że...
Mój szczeniaczek!
<laughs> Tata!
<laughs> Pomóc z rzeczami?
Stop! Z- znaczy, zostań tu. Wszystko zostało w szkole. Oprócz zeszytów. Pewnie się tam rozkładają. Hej, zrobiłeś nam dżambalaję? Zjemy już? Jest pycha.
Oczywiście! Słynna jambalaya babci jest gotowa.
Milczę jak grób. <laughs> Spójrz, te dwie są zabójczo popularne. A może mogłabym...
Wiesz, tato, chcę ci powiedzieć o...
Chcesz mi powiedzieć o...
O tym, że byłam strasznie głodna.
Tak, masz wilczy apetyt.
<laughs> Sól! Ja e, chcia, chciałam posolić.
No, to co słychać?
W sumie sporo. Um, wiesz, jestem... Crescent, nie! No więc ja... E, e, zaraz wracam.
Jakby co, to nie ja, byłam bardzo cicho i tylko szukałam tych dziewczyn w ludzkim internecie.
To nie ty, to ja. Nie mogę tego zrobić. Świat potworów jest prosty, a ludzki jest tak skomplikowany. Naprawdę strasznie się boję.
Ach, Clawdeen, ostatnie tygodnie były mega straszne. Jeśli tak czujesz, zrobisz to później. Będzie czat, więc chill.
Dzięki, Cleo. Ale gdybym chodziła tu do szkoły, nikt z potworów by się ze mnie nie śmiał. No bo odkąd byłam mała, myślałam, że potwory totalnie wymiatają. Chcę przez to powiedzieć, że dla mnie to miejsce jest czymś więcej niż tylko domem strachów. To po prostu dom.
Panno Wolf, przemowa nie sprawi, że panią przyjmiemy.
<laughs> A jak mi poszło? Fajna była? E?
Witam panią dyrektor. A mogę zmienić kurs martwych języków na naukę wycia?
Nie ma takiej opcji. Zmień ją w kamień. Nawet nie próbuj tej sztuczki, Deuce. Nie zmienisz mnie dziś w kamień. Zapanuj nad swoim gniewem. Wyjście jest tam, człowieku.
I jest jeszcze coś. Gdy byłam mała, mama opowiadała mi historię o potworach.
Hej, pożycz ucho.
Na przykład o bestii. Zakochał się w pięknej i na końcu został bestią. To było jego prawdziwe ja i zasługiwał na miłość. To moja ulubiona.
O, ta historia jest zabójcza.
Wszyscy mówili, że ta wersja jest błędna, ale ja wiem, że nie. I czuję, że bycie tu też jest słuszne. Ja tu pasuję i...
Au, au, au! au. Nie pchajcie się!
Wynocha, do pokoju!
Już się robi!
Bardzo mi przykro, że źle czujesz się w swoim świecie. Pozbieraj się w końcu, Frankie.
Staram się.
Ale widzisz chyba, że Straszyceum to szkoła tylko dla potworów. Ty jesteś zwyczajnym człowiekiem, a ludzie nie pasują do tego świata.
Rozumiem, ale bardzo proszę. A, przeklnę cię! Chcę wyssać twoją krew! O, chyba przesadziłam.
Nie jestem pewna, czy to was zaciekawi, ale laska nosi na sobie papier toaletowy. To ty! To jest obciachowe. Papier? Serio?
Co? Jaki papier? Ha, coś ty, to autentyczne bandaże, okej? Nie żaden papier.
Ej, dzięki za papier! Deuce uwielbia dwuwarstwowy.
No, niezłe jest.
Miśki nie mają tu wstępu! Nie mamy miodu! Ani nawet koszy piknikowych!
Jacie, to jednak jest potwór!
A, naprawdę nie wiem już, co jest gorsze, człowiek czy wilkołak.
Hej, Toralei, weź się trochę przesuń. Inni też chcieliby obejrzeć walkę z wilkołakiem.
Mam już tego dosyć! Ja stawiam na miśka!
<laughs> Czyli dziewczyna na serio jest potworem?